Drodzy Państwo, jeśli ktoś mnie widzi, słyszy, to dajcie moment, bo ja jak zwykle na tak zwanego niewiernego Tomasza muszę zobaczyć, czy wszystko gra i buczy. Jednym słowem, czy mnie widać. <clears throat> Kochani moi, wydaje mi się, że mnie widać. Witam się pięknie z Państwem. Dzisiaj głos mój będzie taki trochę lekko, jak ja to mówię, jazzowo-barowy, dlatego że żadnych covidów nie posiadam. Natomiast rzeczywiście posiadam trudną sytuację życiową i musicie mi Państwo wybaczyć, ponieważ odeszła bardzo bliska mi osoba i będę zapewne, no właśnie, miała głos, jaki będę miała. Nie żądam tutaj, żebyście Państwo dopytywali, czy też żałowali, tylko żebyście zrozumieli, że ja to ja, głos rzeczywiście inny, pewnie ten wieczór nie będzie taki dzisiaj dziarski, jak to zwykle ja mam w krwi czy też w sercu, natomiast praca to jest całe moje życie, to jest ten moment, który daje mi siłę, więc po prostu jedziemy, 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 drodzy Państwo, z wróżbami. Będę się starała tutaj dać serce, duszę i ciało, natomiast no, jeszcze raz podkreślam, jeśli słyszycie, że brzmi jak brzmi, że jestem, co tu dużo mówić, <laughs> zapłakana, zasmarkana, musicie mi to dziś wybaczyć, ok? Dobrze. Zatem, drodzy Państwo, jeszcze raz błagam, gdyby były jakieś takie momenty, że Państwo nie widzicie, nie słyszycie, bardzo proszę, w krótkich informacjach, kto może, niech mnie wspomoże, niech napisze nie widać, nie słychać albo widać, słychać. To będę za to bardzo wdzięczna. <clears throat> Natomiast widzę, że są SMS-y, zatem, tak jak zawsze, zaczynamy wieczór wróżb. Drodzy Państwo, wszyscy, którzy znacie mnie od lat, a jak mnie nie znacie, to mnie poznajecie właśnie dzisiaj, wiecie o tym, że ja nigdy nie prowadzę wróżb poprzez maile, poprzez SMS-y. <clears throat> Na tym wieczorze wróżb, na którym jestem zawsze w pierwszą i ostatnią niedzielę każdego miesiąca, jest włączona opcja SMS, ja na nią odpowiadam tutaj słowotokiem i odpisuję wtedy, że odpowiedź została udzielona, natomiast nigdy, jeszcze raz podkreślam, nigdy, przenigdy jakby nie odpowiadam, jeśli pracuję na portalu, a są to już lata, nie odpowiadam SMS-y czy też maile, to nie jest moja opcja, ze mną się trzeba kontaktować telefonicznie. Dlaczego? Dlatego, że taka moja barwa, taki mój ton, taka moja energia i inaczej nie da rady. Dobra, powiedziałam, co musiałam.
I teraz jedziemy, drodzy Państwo, z tym koksem. SMS-y. Będziemy odpowiadać na nie, tak jak podkreślam, tylko wieczory wróżb i tylko zawsze, nie na zasadzie, że ja piszę tam coś komuś, kto napisał w SMS-iku, odpowiadam w trzech zdaniach, tylko jedyne SMS-y, które są możliwe u mnie do uzyskania, to jest właśnie wieczór wróżb, opcja bardzo promocyjna, dlatego zachęcam, żebyście Państwo dzisiaj wysyłali takową wróżbę, jeśli ktoś ode mnie chce uzyskać odpowiedź. No i cóż, no i jedziemy z koksem, jak ja to mówię. Dobrze. Pierwsza wróżba anonim. Ale muszę jakoś przeczytać imię. Nie będę czytała całej daty urodzenia pani. Pani Kasia, anonim, pani Kasia i przeczytam, pani Kasiu, przeczytam bez roku urodzenia, przeczytam tylko pani dzień, miesiąc, 2 kwietnia. Roku urodzenia nie ma, sam diabeł się nie domyśli. Czyli jednym słowem, anonim, pani Kasia, urodzona 2 kwietnia, roku nie podaje, pyta, jak potoczy się znajomość z Janem? Mam jego datę urodzenia, super, dziękuję. Znamy się wiele lat. On ciągle chce kontaktu, ale nie może dojść do spotkania. Kiedy się spotkamy i czy to się rozwinie? Pozdrawiam. Dobra, na logikę, którą ja zawsze przy kartach wykluczam, bo one podają czasami zupełnie nielogiczne odpowiedzi, ta znajomość zupełnie nie ma sensu. Na logikę. Mówię to, co by powiedziała pani każda zdrowo myśląca, rozsądna kobieta, ale to jest moja logika. A teraz pokazuję, a teraz karty, które zupełnie czasem potrafią pokazać mi tak zwaną odpowiedź, taką, która mnie zaskakuje. Zobaczymy, co one powiedzą w tej sprawie. Dobra. Pani Kasiu, co pokazują mi karty o Pani? Karty o Pani pokazują mi, że jest Pani osobą prężną, dynamiczną, przebojową, kobietą taką, która potrafi zakręcić, jak to się mówi, świat i rzeczywistość i nawet pokonać góry, nie wiadomo jakie, jeśli Pani uznaje, że coś jest ok. Ale proszę posłuchać, Pani jest osobą, nazwijmy to szczerą naiwnością w sercu. Czy to dobrze, czy to źle, gdybyśmy żyli wśród osób szlachetnych, prawych i uczciwych, byłaby to cecha, która jest nader pożądana, albowiem Pani uważa, że jak Pani nikogo nie może, jest jakby jak Pani na przykład nie może nikogo oszukać, bo no, nie mówimy tutaj o tym, że kupujemy sobie tusz za 20 zł i mężowi mówimy, że nie kosztował tam 25. Zupełnie nie o tym mówimy. Pani jest osobą prawą, uczciwą, szczerą, taką, która potrafi jak gdyby góry przenieść, jeśli Pani uważa, że tak jest, jak jest. Co widzimy po stronie pana Jana? Po stronie pana Jana widzimy zagubienie. Ja go nie będę tutaj chłostała biczem. Zagubienie, malkontentstwo, wieczne gdybanie, Wieczne iluzje. I teraz tak.